Cześć, z tej strony Damian z firmy Emultimax. W poprzednim odcinku wyjaśniałem Wam, dlaczego warto robić pomiary maty grzewczej w trakcie montażu. Dzisiaj pokażę Wam, jak takie pomiary prawidłowo wykonać. Zapraszam do oglądania. Na początek chciałbym pokazać Wam, jakie narzędzia będą potrzebne do tego, żeby takie pomiary rezystancji żyły grzewczej i rezystancji izolacji maty wykonać. Aby wykonać takie pomiary, możecie użyć na przykład takiego miernika Sonel M P I pięćset trzydzieści przykładowo. To jest miernik kalibrowany, miernik, który może również służyć i przede wszystkim jego główne zastosowanie to są pomiary ochronne, czyli na przykład pomiary wyłączników różnicowo-prądowych, pomiary rezystancji pętli zwarcia w instalacjach elektrycznych i sz-, i wiele, wiele innych. Więc jeśli posiadacie taki miernik, to podejrzewam, że wiecie, jak te pomiary rezystancji maty grzewczej wykonać. Natomiast nie każdy z Was prawdopodobnie posiada o, o tego typu specjalistyczne narzędzie, ponieważ koszt takiego miernika przekracza dziesięć tysięcy złotych i jeśli montujecie matę pierwszy raz lub montaż robicie sporadycznie, no to zakup takiego miernika troszeczkę mija się z celem, więc odłożę go na bok. <clears throat> Tutaj pokażę Wam taki prostszy miernik, tańszy w granicach kilkuset złotych, który kosztuje. I to jest miernik, który jest przeznaczony do pomiaru rezystancji izolacji przede wszystkim. Więc <clears throat> posiadając taki miernik jesteśmy w stanie wszystkie pomiary maty, czyli i rezystancji izolacji, i rezystancji żyły grzewczej wykonać. Jak to zrobić, pokażę za chwilę. Natomiast prawdopodobnie najłatwiej będzie Wam uzyskać dostęp do takiego miernika, takiego prostego multimeru, prostego multimeru, który <clears throat> co prawda nie pozwala wykonać prawidłowego pomiaru rezystancji izolacji, ale pozwala wykonać pomiar rezystancji żyły grzewczej i można go użyć do takiego połowicznego sprawdzenia, czy mata jest sprawna. Takie połowiczne sprawdzenie jest lepsze niż w ogóle nie sprawdzanie maty grzewczej. W dalszej części filmu pokażę Wam, jak to można zrobić. O teraz pokażę Wam, jak w prosty sposób wykonać wymagane pomiary rezystancji żyły grzewczej i rezystancji izolacji maty, dzięki którym będziemy wiedzieli, czy mata grzewcza jest sprawna. Tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, warto przynajmniej trzy takie pomiary wykonać, czyli po otrzymaniu maty przed przystąpieniem do jej montażu, w trakcie montażu, czyli po ułożeniu maty, ale na przykład przed ułożeniem płytek, i trzeci, ostatni pomiar Gdy już płytki są ułożone na gotowo, zaspoinowane i wtedy te trzy pomiary warto wpisać do karty gwarancyjnej i oczywiście je ze sobą porównywać, bo one, każdy z tych trzech pomiarów powinien być albo identyczny, ale na pewno nie może się różnić o więcej niż dziesięć procent te zmierzone wartości. Jeśli w którymś, na którymś etapie wartości zmieniłyby się o więcej niż dziesięć procent, to może to sugerować, że w tym etapie doszło do jakiegoś mechanicznego uszkodzenia maty grzewczej. Teraz przechodząc do dalszej części, każda mata grzewcza, czy każdy przewód grzewczy ma y, swoją rezystancję żyły grzewczej, czyli to jest opór żyły. W, y, wartość tego oporu jest w ohmach i ta wartość jest inna dla każdego rozmiaru maty, czy dla każdej długości przewodu grzewczego. Na tabliczce znamionowej, czy to na etykiecie, najczęściej macie wpisane i jaki, jaką wartość oporu powinna mieć ta konkretna mata, którą będziecie mierzyć. W przypadku tej maty, którą ja mam na biurku, jest to sześćset dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte ohma. Taki pomiar, możemy zrobić pomiar rezystancji takim najprostszym miernikiem. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Miernik trzeba ustawić na ohmy, czyli tutaj macie skalę do dwustu ohmów, do dwóch tysięcy ohmów, do dwudziestu kiloomów, do dwustu kiloomów i do dwudziestu megaomów. Czyli ustawiamy najniższą skalę, przepraszam, nie najniższą, bo, mata, bo akurat ta mata ma sześćset dwadzieścia dwa ohmy, więc jeśli ustawimy na dwieście, to zaraz pokażę Wam, co zrobimy. I teraz tak, mamy w każdej macie trzy żyły i w każdej macie, w każdym przewodzie grzewczym jest tak, że są dwie żyły zasilające, czyli brązowa najczęściej i niebieska, i trzecia żyła żółto-zielona to jest żyła ochronna. Teraz pomiar rezystancji żyły grzewczej wykonujemy, podpinając żabki pod żyły zasilające, czyli pod jedną i pod drugą. I zobaczcie, że na mierniku się nie pokazało nic, nie zmieniło. Dlaczego? Dlatego, że mata ma sześćset dwadzieścia dwa ohmy około, a ja ustawiłem rezystancję, znaczy ustawiłem zakres pomiarowy na dwieście ohmów. Więc musimy przestawić na kolejny, yy, przestawić na dwa tysiące. I teraz, hmm, jeśli ustawimy na dwa tysiące, widzicie, to się troszkę zmienia, bo prawdopodobnie gdzieś żabki nie łączą. E, tak, widzicie, ruszyłem, to zaczęły te żabki e, pokazywać jakieś inne wartości, więc jeszcze raz założymy te żabki prawidłowo. O. No, coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Więc pytanie, czy to jest...
A jest, widzicie, czyli tutaj nie łączył po prostu kabelki pomiarowe. sześćset dwadzieścia jeden ohmów wychodzi pomiar, czyli patrząc na tabliczkę znamionową, na której było sześćset dwadzieścia dwa, różnica jest poniżej dziesięciu procent, w związku z tym żyła grzewcza jest sprawna. I takim miernikiem to możemy sprawdzić. Natomiast rezystancję izolacji mierzymy troszeczkę inaczej i innym narzędziem. Taki prawidłowy pomiar rezystancji izolacji powinien być wykonywany typowym miernikiem do rezystancji izolacji. I to może być tak, jak pokazywałem wcześniej, kombajn Sonela, ale może być też taki prosty miernik, który właśnie jest miernikiem rezystancji izolacji. Różnica między tymi dwiema, dwoma miernikami jest taka, że ten miernik jak gdyby robi pomiary niskonapięciowe, w sensie, że prąd pomiarowy jest, jest po prostu mały, znaczy napięcie pomiarowe generalnie jest małe. On nie jest w stanie wygenerować pięciuset voltów, które jest wymagane do, do, do tego takiego prawidłowego wykonania rezystancji, prawidłowego wykonania pomiaru rezystancji izolacji. Natomiast ten miernik może wygenerować nawet dwa tysiące pięćset voltów. Więc to jest miernik dedykowany do pomiaru rezystancji izolacji, czyli sprawdza, czy izolacja jest ciągła, czy nie ma przebicia między ekranem ochronnym a żyłami grzewczymi. Wysokim napięciem, czyli co najmniej pięćset voltów. Aktualne przepisy mówią o tym, że pomiar rezystancji izolacji powinno się robić w tego typu systemach napięciem przynajmniej pięćset voltów. Może, może tak będzie widać. Przynajmniej pięćset voltów. Zaleca się tysiąc, ale pięćset to jest, to jest minimum. I teraz w tym przypadku robimy troszeczkę inaczej, bo tu już nie mierzymy między żyłami, tylko te żyły możemy ze sobą nawet skręcić. I pomiar robimy pomiędzy ekranem ochronnym a żyłami. I tutaj ustawiamy sobie, no możemy sobie na przykład ustawić pięćset voltów, tak jak yy, mówiłem wcześniej, i przycisk test. W tym momencie miernik generuje napięcie pięćset voltów i tym napięciem sprawdza, czy izolacja jest prawidłowa. W tym przypadku widzimy, że pomiar wyszedł pięć przecinek pięć gigaoma, a napięcie pomiarowe cały czas jest też pokazane pięćset trzydzieści voltów. Możemy wyłączyć, możemy włączyć na tysiąc i też możemy dać test. Przy tysiącu voltów może być troszeczkę inna ta rezystancja, ale akurat jest taka sama, więc tysiąc pięćdziesiąt cztery wolty pomiarowe, pięć i pół gigaoma. Minimalna dopuszczalna wartość rezystancji izolacji w macie grzewczej w tej chwili to jest jeden megaohm. Natomiast fabrycznie mata zawsze powinna mieć wartości co na, w gigaomach, czyli wielokrotnie większe. Jeśli jest mniejsza rezystancja izolacji niż, niż o, do, dopuścić można matę do eksploatacji, jeśli ta wartość rezystancji jest powyżej jednego megaoma, natomiast to już mogłoby świadczyć o tym, że coś z tą matą się mogło wydarzyć, więc, więc fabrycznie mówi się, że dwadzieścia megaomów to jest minimum, to jest akurat pięć i pół gigaoma, więc jeszcze wielokrotnie więcej, także ta mata jest, jest sprawna. W takim razie wyłączymy ten miernik. Teraz bardzo ważna uwaga, tutaj było podawane wysokie napięcie na tą matę, w związku z tym, że mata jest elementem rezystancyjnym, istnieje jakieś niewielkie ryzyko, że, to na, że ten prąd mógł troszeczkę naładować się tą matę i dotknięcie tych przewodów dwóch jednocześnie mogłoby spowodować takie nieprzyjemne uczucie tak zwanego kopnięcia prądem. Ale oczywiście nie jest to groźne, bo tu jest bardzo małe, że tak natężenie prądu było, ale warto zewrzeć ze sobą te przewody przed dotknięciem. Teraz już można spokojnie dotykać, wtedy mamy pewność, że ewentualnie jakiś potencjał, jeśli został w tej macie elektryczny, to on się rozładował. Oczywiście te lepsze mierniki, nowsze, one mają automatyczne rozładowanie, ale czasami są takie induktorki na korbkę, gdzie, gdzie no nie ma automatycznego rozładowania i warto o, o tym pamiętać, bo mogłoby być to nieprzyjemne. Ale teraz co zrobić, jeśli nie macie takiego miernika typowego do rezystancji izolacji, czy jednego, czy drugiego? Czy można taki pomiar zrobić takim miernikiem, e, zwykłym multimerem? E, I tak i nie. To znaczy lepiej zrobić takim miernikiem niż w ogóle nie robić, bo e, podłączę tutaj żabki i pokażę Wam, że mm, możemy tutaj, przestawiając na dwadzieścia megaomów, możemy i podpinamy żabki tak samo jak wcześniej do pomiaru rezystancji izolacji, czyli jedną żabkę pod żyły grzewcze razem, drugą żabkę pod ekran ochronny. Jak widzicie, tutaj jest, pokazuje, no, że jest maksymalna rezystancja jakby, no, poza zakresem tego miernika. I teraz taki pomiar nie gwarantuje nam, że mata jest sprawna, że izolacja jest sprawna, ponieważ ten miernik nie generuje tego napięcia pięciuset woltów. Więc gdyby gdzieś była jakaś przerwa w izolacji, gdyby gdzieś było jakieś nietypowe uszkodzenie, to ten miernik może tego nie wykryć. Natomiast jeśli mata, w drugą stronę patrząc, jeśli mata byłaby mechanicznie uszkodzona, czy gdzieś przecięta, uderzona, zmiażdżona, to istnieje duża szansa, że ten miernik też to pokaże. Czyli wtedy ta wartość nie będzie maksymalna, tylko będzie na przykład tam zero przecinek pięć megaoma na przykład. Więc z jednej strony ten miernik nie daje nam e, takiego pomiaru, który, znaczy takiego pomiaru rezystancji izolacji, który można byłoby potwierdzić, że mata jest sprawna, ale daje nam szansę, że jeśli mata jest uszkodzona, to on może, może to pokazać. Więc warto taki pomiar chociaż zrobić, jeśli nie macie miernika rezystancji izolacji, bo to nie daje, tak jak mówię, gwarancji, ale daje szansę wykrycia uszkodzenia mechanicznego. Więc jak warto lepiej zrobić taki pomiar niż w ogóle żaden. Mówię o tym dlatego, że według mojej wiedzy najczęściej montażu dokonujecie samodzielnie, więc możecie po prostu nie mieć dostępu do, do mierników bardziej profesjonalnych, do mierników typowo do rezystancji izolacji, dlatego taki pomiar w ten sposób też można zrobić. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to dziękuję za lajki. Możecie też kliknąć subskrybuj. Dzięki temu będziecie dostawali powiadomienia o kolejnych filmach. Jeśli macie natomiast jakieś pomysły albo, albo potrzeby, które mógłbym Wam wyjaśnić na filmach, to zapraszam do wpisywania w komentarzach. Będę starał się je systematycznie realizować. Dzięki, do zobaczenia, cześć.